Witam z tej strony McBezimienny i jest to trzeci odcinek ciekawostek z gry G T A S A. W tym odcinku będzie sześć ciekawostek, bo w ostatnim były tylko dwie. Pierwszą ciekawostką będzie możliwość zmiany wielkości księżyca przez strzał z karabinu snajperskiego. Drugą będzie logo Rockstara ułożone z gwiazd. Trzecią ciekawostką będzie otwarty grób w Palomino Creek. Poczekajmy do nocy, bo to nie koniec. W nocy ten grób jest podświetlony na fioletowo, a ten świeci. Czwartą ciekawostką będzie opuszczony wózek inwalidzki w Palomino Creek. Jak widać, właściciela nigdzie nie ma, nawet pod wodą. Piątą ciekawostką będą ruchome schody, przez które nie można wyjechać na górę. Szóstą ciekawostką będzie policja katująca cywila na parkingu pod komisariatem. Dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku będą cztery ciekawostki tak jak powinno być. Dzięki, cześć i na razie, McBezimienny.